Bo rozpoczynamy oficjalnie widzewską podróż do przeszłości. No chyba możemy powiedzieć, że to jest tak de facto zamknięcie sezonu 2022-2023.
Ta gala Ekstraklasa, na której byłeś?
Tak.
Co tam podawali do picia?
No właśnie wiele fajnych rzeczy, ale nie skorzystałem. No tak to bywa, że no cóż, no tak to jest, tak ta ekstraklasa zmienia człowieka.
Słyszycie?
W każdym razie Kamil Wójkowski, on jest niezmienny, zawsze dla was, taki sam.
Jakub Dyktyński. Tak.
Czy rzucał, tak, czy rzucał w pociągi, w kutnie, czy zrzucał coś z tira, czy dzisiaj handluje bagnetami, zawsze niezmienny, zawsze dla was.
Ogoliłem się nawet dzisiaj, no. No, już mam wizytę o 6 rano zapewnioną. No, dziękuję.
ABW. Dziękuję, proszę. Słuchaj, Kamil, no tak jak powiedziałem, no rzeczywiście może niczym gala powinniśmy dzisiaj przygotować takie naj, naj, naj statystyczne i chyba trochę no mamy, bo tych danych i podsumowań w związku z minionym sezonem jest. No najważniejsza naj to jest najbardziej utrzymaliśmy się ze
No. A drugie, że nie daliśmy się wyprzedzić Zagłębiu Lubin w klasyfikacji wszechczasów w tabeli.
Tak, no trochę wstyd by był, no i wiesz, no nie, byłby wstyd, no.
I prezes Drużby triumfował tutaj.
Tak, dokładnie, a nie możemy na to pozwolić, żeby prezes Dróżdż triumfował. Na pewno będzie oglądał, ja tu sobie będę majstrował z aparaturą, ale na pewno kontynuujemy program bez względu na to. Kamil, jaki to był sezon? Jak byś to podsumował w kilku statystykach? Jak byś to odniósł do historii i występów Widzewa?
No właśnie, to jest fajne, żeby tak spojrzeć na to w kontekście właśnie tej przeszłości. Zawsze to jest takie spojrzenie trochę z dystansu. No to zacznijmy od właśnie tego, co już powiedziałem. Dla Widzewa był to, przypomnijmy, 36. sezon w krajowej elicie. Widzew do niego przystępował na 9. miejscu w tabeli wszechczasów Ekstraklasy, dawnej pierwszej ligi. No i tą pozycję, jak już mówię, utrzymał, bo głównym konkurentem gdzieś tam za nami, za plecami było Zagłębie Lubin, odrobiło straty do nas. No ale tak podsumowując, w tej chwili Widzew ma na liczniku 1109 meczów w Ekstraklasie i 1403 zdobyte punkty. Mówimy, że jest liczone są punkty, gdy były za dwa zwycięstwa, za dwa punkty to za dwa, a kiedy za trzy, za trzy.
No, z tego nie mogę przeżyć, powiem ci szczerze, uważam, że to jest strasznie niesprawiedliwe.
No. Bo kiedyś swego czasu, jak weszły 3 punkty te za zwycięstwa, no, to Widzew chyba po kilku latach w takiej klasyfikacji tylko zwycięstw i w ogóle w tej za 3 punkty, to był zdecydowanym liderem, no bo Widzew wstrzelił się w najlepszym okresie lat 90. swoim w ten początek tej punktacji, no a Widzew wiadomo, dwa mistrzostwa, potem czwarte miejsce, potem wicemistrzostwo, no i no nie było nikogo innego, kto tak dobrze punktował na początku za 3 punkty, no nie.
No Legia jeszcze oczywiście, ale wiesz, jakby nie wiem, czy to by coś zmieniło, gdyby teraz zmienić te punktacje od lat 20., 30.
No. Tak, Legia gdzieś tam dotrzymywała kroku, tak.
i przyznać teraz 3 punkty. Pewnie bylibyśmy w tym samym miejscu, no bo siła występów ligowych, no nie wiem, Ruchu, Wisły sprawiłaby, czy innych drużyn, że byłyby wyżej.
Mhm. A taka Pogoń Lwów by wyprzedziła wiele drużyn typu Dyskobolie i tak dalej, Koronę Kielce, mówię, tak się śmieję trochę, no bo Pogoń Lwów gdzieś tam już się osuwa w tej tabeli wszechczasów, już chyba jest na 30 czy 30 którymś miejscu, no ale to przecież wiemy, że kiedyś regularnie występowała w Ekstraklasie przed wojną.
Ale no wojna brutalnie przerwała te występy.
No to jest tak, to jest tą punktacją właśnie.
Kamil, 36. sezon Widzewa w PKO BP Ekstraklasie, w dawnej pierwszej lidze.
I tutaj kolejny kontekst, szósty w roli Beniaminka, czyli kogoś, kto wchodzi z niższej ligi, czy po eliminacjach do ligi jak w 1948, tak.
Sporo.
Szósty raz graliśmy jako Beniaminek w Ekstraklasie i piąty raz się utrzymaliśmy. Tylko w tym debiutanckim, pamiętamy, 1948 rok, bo wielokrotnie o to przypominamy, taki sezon trochę, który Widzew przerósł zdecydowanie, gdy pierwszy raz zameldował się w krajowej elicie. <clears throat> Trochę na doczepkę i to boisko wtedy bardzo zweryfikowało Robotnicze Towarzystwo Sportowe. No ale potem kolejne te wejścia jako Beniaminek i zawsze się utrzymywaliśmy kilka razy sukcesami, tak? Bo pamiętajmy, że za Leszka Jezierskiego, trenera, 1975-76 piąte miejsce, potem powrót do Ekstraklasy z Pawłem Kowalskim w roli trenera i od razu pucharowe trzecie miejsce wiosną 92.
No też mieliśmy takie marzenia w tym sezonie, nie ma co ukrywać.
No i no właśnie o tym, do tego nawiązuję.
Niestety to się nagrało.
<laughs> Tak. Tak, mieliśmy takie marzenia po jesieni, nawet się do tego odwoływaliśmy, no ale niestety rzeczywistość nas brutalnie zweryfikowała i powtórzyliśmy wyczyn z sezonu 2006-2007, jako też byliśmy jako Beniaminek, bo też wtedy zajęliśmy 12. miejsce. Chociaż początek też mieliśmy dość ciekawy, pamiętasz, tam było zwycięstwo z Dyskobolią, w derbach chyba 2-1, no tak dobrze nam szło na początku też jesienią 2006, a wiosna 2007 już nie była taka łaskawa dla Widzewa, no nie?
<laughs> Rzeczywiście tak było. Z mojej perspektywy myślę sobie o tym, że to był sezon takich nadziei. Tak trochę żartowaliśmy przed chwilą o tym, że była ta nadzieja na te puchary i umówmy się, kurczę, no była. To jeżeli analogicznie wygrywasz tyle meczów, grasz tak dobrze, to to, co się stało na wiosnę, trzeba trochę nazwać czymś więcej niż wypadkiem, niż przy pracy, czymś więcej niż anomalią.
Ja racjonalnie, no jako już...
Oczywiście, nie wiem, Wisła Płock może powiedzieć, że jest większy, ale z drugiej strony, jeżeli spojrzymy na tabelę i układ tych miejsc, to Wisła sukcesywnie opadała w dół.
Jeszcze miała...
Jej spadek jest w jakiś sposób efektem tendencji, która następowała. A tu mieliśmy absolutne załamanie pewnej, powiedzmy meczu z Lechem Poznań, coś takiego.
Tak, tak.
Nie chcę tutaj Teraz wchodzić w buty trenerów to nie jest moje zadanie i też nie mam kompetencji, aczkolwiek no
Jakości gry, bo jeszcze załamanie jakości gry, bo jeszcze mecz z Lechem był ten.
wiesz co, bo wydaje mi się, że to też jest duże uproszczenie, wiesz, bo kibic patrzy na wynik, to widowisko, które oferował Widzew w kilku meczach na jesieni naprawdę, ale wiesz, mieliśmy na przykład taki mecz z Lechem, który moim zdaniem nie był takim show jak niektóre mecze w sercu Łodzi jesienią, ale był bardzo takim dojrzałym piłkarsko widowiskiem na wysokim poziomie, z Widzewem grającym mądrze, przegranym oczywiście, bo tutaj no, musimy powiedzieć, no brakło doświadczenia, ale jednak gdzieś musimy mówić, że no, to jest wyjątkowe w historii Widzewa w występach w Ekstraklasie. Zdarzały się oczywiście sezony, gdzie byliśmy na pudle, potem z tego pudła spadaliśmy, albo byliśmy liderem, nie zdobywaliśmy Mistrzostwa Polski, albo odwrotnie, kiedy no, po przeciętnej jesieni gdzieś w górnej połówce udawało nam się wspiąć na ligowe szczyty.
Mhm.
Myślę, że takie sezony też znajdziemy na spokojnie, ale tutaj rzeczywiście liczba tych punktów no, zatrważająca.
Tak, takie były.
Powiedzmy sobie szczerze, możemy sobie to ocenić w tym momencie. I smutna, tak? No bo gdy mówimy o dobrych momentach, bo myślę, że jesienią byliśmy pod ogromnym wrażeniem zdobytych bramek, liczby czystych kont. Myślę, że meczów bez porażki, taką serię też bardzo długo notowaliśmy. No ale koniec końców te statystyki bardzo się uprzeciętniły i na przykład moim zdaniem efektem tego jest brak nominacji dla Henricha Ravasa, który po prostu wiosną, przepraszam, szczególnie w tej statystyce, no bo dzisiaj trochę o statystykach mówimy, trochę o takich podsumowaniach.
Tak. <clears throat>
Jest ten zestaw Prevented Expected Goals, czyli rywal dochodzi do bardzo klarownej sytuacji, ale bramkarz daje coś więcej od siebie i blokuje to uderzenie. No i mamy Alomerovicia, który miał sporo takich interwencji. Mieliśmy Mrozka ze Stali Mielec, no a gdzieś nasz Henio gdzieś nie <laughs> powstrzymywał tych uderzeń i skończyło się jak się skończyło. No i jesteśmy gdzieś w dolnych rejonach tabeli, ale w XXI wieku no to jest nasz chyba drugi wynik.
No chyba nie, no.
No a pamiętajmy, że mamy 18-drużynową ekstraklasę teraz.
Mhm.
Wcześniej była przez większość naszych występów, popraw mnie, 16.
16.
Nawet jakby podział na dwie grupy, to 16 drużyn było.
No w sezonie 2010-11, gdy chyba Pawła Janasa zastąpił Czesław Michniewicz, to zakończyliśmy też jako Beniaminek, ale na 9. miejscu, tak? Tak to wyglądało. <clears throat>
A nie Andrzeja Kretka?
A może Andrzeja Kretka, już nie wiem.
Bo Paweł Janas odszedł.
Tak, a Paweł Janas odszedł, potem był Andrzej Kretek krótko i...
Nie, mówię o 11, ale 16-drużynowa. Nie wiem, jakby proporcje teraz ułożyć.
Tak, 16-drużynowa to była, tak.
Więc wydaje mi się, że to jest całkiem, całkiem przyzwoity wynik jak na możliwości, aczkolwiek no nie można unikać kontekstu i patrzenia szerzej.
Znaczy, dla mnie racjonalny, taki z umiarkowanym optymizmem było to, że Widzew na koniec sezonu, po jesieni, gdy byliśmy tak wysoko na czwartym miejscu, że Widzew będzie na koniec sezonu będzie, powiedzmy, mówiłem pierwsza szóstka, ale bardziej, że miejsca 5-6. Że jednak wydawało mi się, że nie będziemy w stanie tej takiej ostatnio etatowej, powiedzmy, czwórce ekstraklasowych pucharowiczów jakby w stanie coś tam zagrozić. No i też jak spojrzymy na bezpośrednie konfrontacje z tymi rywalami, no to tutaj też jest tak, tak to wygląda, że z tą pucharową czwórką, to nawet na stronie teraz się ukazał niedawno ten tekst podsumowujący statystyki po sezonie drużyny, że z tą czołową czwórką pucharową, czyli mówimy Raków, Legia, Lech i Pogoń, Widzew na 8 szans, 8 meczów ugrał 3 remisy, tak? I 5 porażek zaliczył. Wiadomo, że tam, tak mówimy, ten mecz z Lechem był dojrzały, ale nie ostatecznie to Lech pokazał większe dojrzałość, czy doświadczenie, czy ogranie i nas tu pokonał, mimo że przegrywał. Była ta porażka z Legią u siebie, porażka w Szczecinie, z Lechem też na wyjeździe i te tylko 3 remisy, tak, z tą czołową czwórką. I to tak pokazuje, że znowu następna grupa tych drużyn z miejsc 5-9, czyli z tej górnej połówki tabeli, to jest tam Piast, Górnik był, Cracovia, Warta Poznań i Zagłębie Lubin. No to też był taki bilans, że 4 zwycięstwa, 1 remis i 5 porażek. A tak naprawdę zagadką dla mnie jest to, co się działo właśnie na wiosnę, że mówię o drużynach z miejsc 10-18, czyli dolna połówka, bez Widzewa, wykluczając, wiadomo, Widzew ze sobą nie mógł grać, że my tak naprawdę z tymi drużynami od Radomiaka w dół wszystkimi, to na wyjazdach to tylko przegraliśmy właśnie w Radomiu, teraz niedawno pod koniec sezonu. My na każdym wyjeździe z tymi drużynami z miejsc 10-18 punktowaliśmy i częściej to były zwycięstwa niż remisy, tak? A przyszła wiosna, no i gubiliśmy te punkty u siebie, tak? I dlatego tylko Miedź Legnica jest jedynym rywalem, którego pokonaliśmy 2 razy w tamtym, już w końcu, zakończonym sezonie.
No i to okazało się, jakby, no nie możemy też, no tak, no tak się stało, no.
Kluczowe. Tak się stało, no.
Znaczy wiadomo, że możemy powiedzieć, że zwycięstwo ze Śląskiem też było decydujące i tak dalej, i tak dalej, no ale biorąc pod uwagę sytuację na wiosnę, to to zwycięstwo no, dało nam utrzymanie, no ktoś tam się śmiał, że trochę za ochoczo, czy powiedzmy zbyt entuzjastycznie podchodzimy do tej celebracji utrzymania, ale prawda jest taka, że okazało się, że no nie było to łatwe zadanie.
Tak. No nie, to nie było...
Ja mogę ujawnić tutaj, że tam jakieś memy czy śmieszki, które się publikowały w social mediach klubu, był plan, że one wyjdą dużo wcześniej, to raz, a dwa, że podejdziemy do tego z większym dystansem, bo będziemy dużo wyżej w tabeli. A koniec końców wiemy, że ta różnica pomiędzy Widzewem a strefą degradacji była bardzo niewielka.
Bardzo niewielka, tak, i to były dosłownie 1-2 mecze, tylko że właśnie to jest takie, no ta tabela, ligowa i w ogóle ten poziom ligowy tam od pewnego momentu tego, powiedzmy, poza Piastem, który jeszcze odjechał trochę na wiosnę i ten, no to była bardzo spłaszczona, bo też właśnie to nie chcę mówić gdyby, gdyby, no ale dwa mecze Widzew gdzieś tam wygrywa, a nie remisuje i <laughs> jesteśmy w ogóle w zupełnie innej sytuacji. Nagle byśmy rozpatrywali, że zabrakło 4 punktów czy 3 gdzieś tam do 5., 4. miejsca. No tak to wyglądało w pewnym momencie, a nie sezonu, więc no takie to przedziwny sezon, ale tak, no zjazd, tak kolokwialnie mówiąc, w dół wiosną był niesamowity, no i to, co już przejdzie do naszej historii, mam nadzieję, że to już nie będzie powtórzone przez najbliższe 10 czy 20 lat, a najlepiej już nigdy, czyli to ten bilans u siebie, tak, no bo to jest taka no, niewiarygodna rzecz, że tak mówimy, życzyliśmy sobie, żeby to się skończyło po meczu z Górnikiem Zabrze, a to nadal trwa, jest 9 porażek na własnym boisku, z czego 6 z rzędu, no to jest niewyobrażalne i to jest niewybaczalne, no to...
Znaczy wiesz, może niewybaczalne to jest za duże słowo, ale powiedziałem wczoraj w audycji radiowej w Radiu Widzew, że kibice Widzewa nie zasługują na taki bilans u siebie, nie zasługują, tworząc takie widowisko na trybunach, wypełniając trybuny, cały stadion, wykupując karnety. Po prostu takie wyniki nie mogą przydarzać się na własnym boisku przy takiej publice. Aczkolwiek no musimy pamiętać, że to jest tylko sport, no ale jeżeli mamy taką tendencję, to już nie jest wypadek, to jest po prostu jakaś tendencja.
Nie, no tendencja i wniosek jest taki po tym sezonie i dla sztabu szkoleniowego, przecież oni też wiedzą, jak to wyglądało i mają nad czym myśleć. No przede wszystkim coś tu trzeba poprawić z grą w defensywie czy jakimś modelem gry, no bo no nie może być tak, że tych meczów już nawet mi się nie chce liczyć, ile było u siebie, ale 6 czy 7, w których traciliśmy po 3 gole, no to na własnym boisku, no to tak nie może być, no nie no. Jak strzelamy 4 to okej, no ale nie strzelaliśmy po 4 gole jednocześnie w tych meczach, więc tak to się skończyło. No już nie narzekajmy, tak, no tak to wyglądało, no musimy to odnotować, jak tak robimy takie konteksty historyczne, to tylko jeszcze jedna rzecz, że wspominaliśmy to kiedyś, że w tym sezonie właśnie 2006-2007, kiedy też byliśmy Beniaminkiem po awansie z drugiej ligi dawnej i kiedy też zajęliśmy na koniec 12. miejsce, tylko że wtedy była liga, tak mówię, 16-zespołowa, to wtedy mieliśmy u siebie w całym sezonie 7 porażek i to był jeden z najgorszych wyników w historii. No teraz właśnie to przebiliśmy, tak. No to wtedy się utrzymaliśmy też paradoksalnie.
No nie można uciekać od tej statystyki, no bo to jednak rzutuje na występy pierwszej drużyny w tym sezonie.
No.
Za dużo było tych porażek. No i tu postawmy kropkę może przy tym niechlubnym wyczynie.
Mhm.
Aczkolwiek utrzymać się przy tylu porażkach u siebie, no bomba.
A teraz właśnie coś chlubnego, chociaż nie rozumiem tych zarzutów, że albo wygrali tą klasyfikację, bo nie było walki na boisku. Chodzi mi o klasyfikację fair play, tak? Widzew to jest głupota, przecież Miedź Legnica jest na ostatnim miejscu w tej klasyfikacji, bo tak walczyła, że ma 5 czerwonych kartek i chyba nie wiem ile żółtych, no nie?
Nie, to jest... Ale przecież Widzew był chwalony jesienią przede wszystkim za to, że gra w piłkę, nie fauluje, ale tak było.
No. Tak było, tak.
I nasi defensywni pomocnicy, stoperzy łapali bardzo mało kartek.
No przecież jak aktualizowałem co tydzień ten cykl statystyki po kolejce, bo tym się tutaj też między innymi zajmuję, no to czasami nie miałem co odświeżać w naszym dziale kartek, bo się nic nie działo, albo jedna kartka była często, to mówiliśmy o tym, a ile było meczów na zero, jeśli chodzi o kartki, no nie, no to...
No i brawo. No, przez moment przodującym zawodnikiem w żółtych kartkach był napastnik Jordi Sanchez, no.
Tak, no tak, zdecydowanie tak to był. Tak.
Nie wiem, popraw mnie, ale wydaje mi się, że był jednym z pierwszych, którzy pauzowali w ogóle za kartki.
Tak, no i chyba tylko Marek Hanuszek wyprzedził w liczbie fauli u nas w drużynie, chyba coś takiego tam było.
No to też wynika z jego pozycji, gdzie często przerywa się akcje rywali, ale no wydaje mi się, że to jest niezmienne.
No, ogólny z sezonu.
Widzew stara się grać w piłkę, no aczkolwiek musi to robić skutecznie i tyle.
No ale też jeden komentarz był ciekawy pod naszym oficjalnym postem na Facebooku, na oficjalnym profilu klubu, odnośnie tej klasyfikacji właśnie Fair Play, że Widzew skończył sezon na pierwszym miejscu z liczbą 50 żółtych kartek i jako jedyna drużyna w Ekstraklasie w ubiegłym sezonie bez żadnej czerwonej, bo kilka drużyn tam miało po jednej czerwonej i o wiele więcej żółtych, po 70 w górę. No i kontekst jest taki, że tam ktoś przypomniał te czasy tej bandy walczaków od Smudy 96, 97, te dwa sezony, że wtedy Widzew, mając po 32 żółte kartki i jedną, dwie czerwone, czy tam 35, zajmował w tej klasyfikacji fair play drugie miejsce, już tam nie wiem za kim. I to pokazuje, jak się zmieniło też egzekwowanie przepisów, tak? Gry przez sędziów i w ogóle jak to jest wszystko teraz zaostrzone, że teraz Widzew wygrywa klasyfikację fair play z 50 żółtymi kartkami, klasyfikację 18 drużyn Ekstraklasy.
Ale nie ma już Pucharu Intertoto, więc niestety
Tak, no, a wtedy tak, bo wtedy za klasyfikację fair play często dostawało się miejsce w Pucharze Intertoto, tak.
szkoda, naprawdę szkoda, że nie ma takiego Pucharu lata, aczkolwiek
O, do tego Pucharu Lata sobie wrócimy latem w naszej audycji jednej, bo to warto przypomnieć Widzew z tamtych czasów.
no czy chyba po prostu wynika to z tego, że tych meczów jest za dużo już w europejskich pucharach, ale szkoda, że jeszcze jakichś drużyn nie wyciągnęli z ligi, żeby mogły sobie zagrać.
Tak. Tak. Puchar Europy Środkowo-Wschodniej, tak?
Tak. Przeszliśmy przez ogólny bilans, przeszliśmy przez kartki, przeszliśmy przez mecze u siebie. Co jeszcze, Kamil, zebrałeś na dzisiaj?
No i jeszcze warto wspomnieć Teraz przejdźmy do postaci trenera, czyli Janusz Niedźwiedź. Okazuje się, ocena bohatera, tak.
Ocena bohatera.
Okazuje się, że obecny szkoleniowiec Widzewa jest dopiero dziewiątym w historii klubu w Ekstraklasie na te 36 sezonów, który przepracował z tym klubem przynajmniej jeden pełny sezon od pierwszej do ostatniej kolejki, no bez dymisji, tak, bez zwolnienia czy bez odejścia na własne życzenie czy po własnej decyzji. Czyli to jest też taka ciekawostka. Ostatnim takim trenerem wiadomo był Radosław Mroczkowski, sezony 2011-12, 2012-13, jesienią 2013 zrezygnował, odszedł, więc miał ostatni, który miał i to dwa pełne sezony w Ekstraklasie, a wcześniej to byli Leszek Jezierski jeden sezon, Jacek Machciński, potem Władysław Żmuda, trzy sezony, Bronisław Waligóra oraz Klęczyk po jednym sezonie, potem Franciszek Smuda na trzy sezony, Michał Probierz. No, nawet mi się to nie zakodowałem tego, że Michał Probierz miał jeden pełny sezon u nas pracy. To był ten sezon właśnie 2006-2007, kiedy też drużynę utrzymał, tak jak trener Janusz Niedźwiedź teraz.
Mhm. Tak.
No i potem wspomniany trener Mroczkowski dwa sezony i teraz jako dziewiąty na tej liście się melduje Janusz Niedźwiedź, jeśli chodzi o trenerów Widzewa w Ekstraklasie. No życzyłbym trenerowi, żeby po następnym sezonie miał już taki dorobek jak Radosław Mroczkowski, bo to będzie znaczyło, że coś się dzieje dobrze w klubie dalej z drużyną. No.
No, jeśli chodzi jeszcze o trenera Mroczkowskiego Niedźwiedzia, to sporo zarzucano mu, że drużyna nie biega albo biega mniej. A ciekawostka, Widzew jest rekordzistą, czy może pochwalić się najlepszym zestawieniem, klasyfikacją goli strzelonych po 75 minucie, bo jest ich aż 18.
Mhm. Chyba na koncie 37 goli, czy coś takiego było, tak? No to jest ponad...
No to jest bardzo dobry rezultat.
Mhm.
No i świadczy o tym, że widzewski charakter trwa.
No już w pewnym momencie, jak się oglądało te transmisje na przykład z wyjazdowych meczów, nie, no to Canal Plus często tam redakcja mówiła, nie no, poczekajmy, Widzew gra do końca, tak mówili, jak było, przegrywaliśmy w Płocku, chodziło też o mecz z Cracovią wyjazdowy, wiele się to potwierdziło.
Żyliśmy życiem zastępczym. No i tak się działo, tak się działo.
Wiele kluczowych goli padło dla nas, no to większość goli kluczowych padła dla nas w ostatnich minutach czy doliczonym czasie. No bo tak było między innymi też...
I to bardzo kibicom się podobało z mojej perspektywy, bo ta drużyna, myślę, że nie straciła zaufania kibiców. Było sporo, powiedzmy, nie wiem jak to określić, może żalu z powodu wyników, ale koniec końców to pożegnanie, które nastąpiło po sezonie, sporo fajnych zdjęć, ta runda honorowa, nazwijmy ją, wzdłuż trybun, to było...
Oj, oj, na cienkiej linii tutaj
No nie, to naprawdę było w porządku ze strony kibiców. Myślę, że naprawdę pokazali klasę. Rozczarowanie i gorycz po wiośnie była duża, ale podziękowali drużynie, bo myślę, że mają w pamięci wygrane derby Łodzi, awans do Ekstraklasy, ofensywny styl gry, świetne wyniki jesienią, no i gdzieś tam może ta drużyna po prostu odcinała jeszcze kupony z tego, a na znicz Pruszków czas przyjdzie.
remis z uczestnikiem Ligi Mistrzów w tym meczu towarzyskim.
O, no bomba. No brawo dla Unionu.
No Union to fenomen.
No, bo to
Musimy iść drogą Unionu.
Byłeś tam, podpatrywałeś, weź to teraz wdrażaj tutaj. Nawet kubek masz tutaj, że czy ty jesteś jeszcze za Widzewem w ogóle?
Nie mogę go lokować. Znalazłoby się kilka osób, które twierdzą, że nie.
No właśnie. No. Dobra, przejdźmy dalej, bo nie będziemy to zamulali tymi...
O tym, jak rozstrzygniemy tę kwestię, przejdziemy w kolejnym odcinku.
<laughs> Czyli tak. Tak, z posłem Szczerbą wyjaśnimy tą sytuację, jak to jest w słynnym tekście. Teraz przejdźmy do kolejnej postaci zespołu, Bartłomiej Pawłowski, 10 goli, bo to też nie jest tak, że no wiadomo, że Bartkowi często ta piłka nie siadała na nodze, były te poprzeczki, słupki, gdy tak się gdybać, gdybać, nawet jakby wykorzystał 30% niewykorzystanych tych setek, to pewnie by miał, może by tego Guala prawie dogonił, no nie?
No nie wiem, czy to nie jest zawodnik z największą ilością strzałów ze wszystkich w trakcie sezonu.
Mhm.
Nie mogę, znaczy mogę za chwileczkę to sprawdzić, bo myślę, że rzeczą, do której warto jest zachęcać, jest oglądanie przez kibiców strony Ekstraklasy, bo
A gdy, no tak, bo jest dużo ciekawych statystyk, czegoś, czego kiedyś na przykład w latach 90. nie było na taką skalę takiej analizy drużyny.
znaczy może papierowo, ale no zapis wideo pozwala naprawdę teraz na niesamowite rzeczy, no może nie takie skrupulatne, zebranie naprawdę wielu rzeczy, których nie widzi się moim zdaniem tak na co dzień.
No. Papierowo może tak, ale dla kibiców to tak. Mhm.
Oczywiście, że tak, 73 strzały w sezonie.
Najwięcej, tak?
Tak. Wyprzedził Kamila Grosickiego o jedno uderzenie, Jesusa Imaza o 3, Marka Guala o 7. No to Bartek, skuteczność i Champions League za rok nasze.
Tak, no i tutaj dlatego przywołujemy Bartłomieja Pawłowskiego, bo on miał na koncie te 10 strzelonych bramek i znalazł się po pierwsze w dziewiątce, tylko 9 piłkarzy Ekstraklasy w ostatnim sezonie zdobyło przynajmniej 10 goli lub więcej w meczach ligowych. Bartek jest w tej dziewiątce. A po drugie jest to dopiero 18. piłkarz w historii Widzewa, który w Ekstraklasie właśnie w jednym sezonie zdobył dla naszej drużyny przynajmniej 10 goli. No tutaj wiadomo, pierwszym takim nazwiskiem, który tego dokonał, to był Zbyszek Boniek i to były dwa sezony, raz 11 goli, raz 10. Potem Marek Filipczak, Włodek Smolarek. Co ciekawe, odnośnie Smolarka, 3 razy ten pojawiał się na takiej liście, ale zawsze tylko z 10 golami, nie strzelał więcej w sezonie. No potem wiadomo, był Leszek Iwanicki 15 goli, Marek Koniarek 23, 20, 29 goli, dwa miał takie mega sezony, Jacek Dębiński, Artur Wichniarek 20, no a ostatnim był w naszym ostatnim sezonie niedawno przywoływana postać w kontekście domowego meczu z Koroną, Edward Wiszniakow, tak? On miał takie dobre wejście w tym sezonie spadkowym do Widzewa, 12 goli wtedy strzelił. Zdecydowanie odstawał od kolegów z drużyny, jeśli chodzi o skuteczność. No i teraz po 8 latach powrotu do Ekstraklasy mamy też takiego strzelca, który przynajmniej 10 goli ma na koncie i to jest właśnie Bartek Pawłowski. No i za to trzeba go docenić. No szkoda, mówię, może kilku sytuacji, tych punktów by było więcej i Bartek by był przynajmniej na tym.
Nie, no wiesz, biorąc pod uwagę, że został nominowany teraz na pozycji najlepszy napastnik, gdzie de facto jest pomocnikiem, co prawda bardzo mobilnym, z dużą
Mhm.
Z dużą niezależnością na boisku i myślę, że jako taki wolny elektron schodzący do środka, czy wracający po piłkę, no Bartek, myślę, że ta hitmapa, która wyświetliłaby jego pozycję na boisku, byłaby bardzo czerwona i bardzo rozległa.
Mhm.
No to zrobił co mógł i jakby myślę, że spokojnie może zasługiwać na status gwiazdy Widzewa po tym sezonie. No i co, Kamil? Powoli zbliżamy się do końca tym pozytywnym akcentem.
No to pozytywny na koniec akcent młodzieżowy.
O Boże.
Teraz tylko w młodzieży nadzieja.
No wypełniliśmy limit młodzieżowców, to też jest.
Tak, Ignacy Dawid debiutant i jednocześnie 27 zawodnik, który w ostatnim sezonie zagrał w Widzewie w Ekstraklasie. Więc taki na zakończenie. 27 graczy u nas wystąpiło na boiskach Ekstraklasy w sezonie.
No i chyba możemy powiedzieć śmiało, że w ogóle to chyba rekord minut młodzieżowców w tym sezonie.
Mhm.
Wiadomo, że przepis to trochę wymógł, ale co by nie mówić, najwięcej debiutów z Akademii w tym sezonie w Ekstraklasie. Myślisz, że też chyba spokojnie.
No jeszcze tak, Mateusz Kępski.
Nie wiemy, czy w 48 Akademia produkowała tylu wychowanków.
No tam niektórzy też mieli po wojnie po 30 parę lat na karku już, no to raczej nie, to nie byli.
Ignacy Uptas chyba też już miał ze 30 parę.
<laughs> Tak, dużo było wychowanków paradoksalnie w tej drużynie Widzewa wtedy, ale no to już panowie, którzy najlepsze lata wtedy przez wojnę stracili. No to...
No cóż, Kamil, ja zapamiętam ten sezon obrazkami po meczu z Piastem Gliwice, radości po meczu z Zagłębiem Lubin, rywalizacji z Legią na stadionie. Co złego zapominam i dla mnie to był bardzo pozytywny sezon, mimo pewnego rozczarowania, ale Widzew jest w Ekstraklasie i powinniśmy walczyć o to wszyscy w klubie, jak społeczność, o to, żeby w tej Ekstraklasie został na dłużej.
Tak, i cel następny sezon, lokata w <laughs> pierwszej połówce.
No tylko teraz ten czarter do Azerbejdżanu trzeba odwołać już, kurczę, no już.
No tak, no niektórzy już też rezerwowali tam hotele w Kazachstanie.
Szkoda, szkoda.
No.
Widzewska podróż do przeszłości. Kamil Wójkowski, Elżbieta Jaworowicz.
I Jakub Dyktyński. <laughs>
<laughs> Do usłyszenia, cześć. To była Widzewska podróż do przeszłości. Większość faktów nie została zmyślona.